Siemanko! Ja jestem spikerq i witam was w pierwszym odcinku mojej serii Zagrajmy w Spore. Udało mi się odpalić grę jakoś, naprawione, wszystko ładnie działa. No. I mam nadzieję, że seria wam się spodoba. Właśnie powrócimy do korzeni dzięki temu mojego kanału, bo jeśli ktoś był od początku, to wiedział, że moje pierwsze filmiki były denne właśnie z prezentacji stworów, takie proste. A więc dobra, nie przedłużając, wybierzemy sobie jakiś fajny świat gdzieś tutaj, ale jaki? Gdzie? Ogólnie wiem, że gdzieś w Spore, już nieraz w sumie patrzyłem na to, jest Ziemia i dlatego chciałem znaleźć gdzieś blisko niej w sumie. Ta jest ładna planeta, ta. Cholera. Może ta? Oj, czekajcie. Wiecie co, weźmiemy tą. Zacznijmy od fazy komórki. Mięsożerca, bo już wiem, jak ja zagram. Czekajcie, sorry. Czekajcie. Bo ja chcę jakoś taką komórkę, żeby była jakoś taka. O, taka. Poziom trudności. Nie będziemy przeginać, co? Nic. I nazwijmy ją, jak zawsze nazywałem, Konoha. I zaczynamy naszą grę. Ja tak się cieszę, że mogę to zagrać bez kitu, tak uwielbiałem w to grać. I mamy małe wprowadzenie, jest nasza gwiazda. I my sami w tej komecie. No i poleciliśmy. A więc dobra, startujemy właśnie taką małą naszą komóreczką. O, mamy.
Witaj w Pramorzu. Decyzje podejmowane w kolejnych fazach gry Spore będą mieć wpływ na dalszy przebieg rozgrywki. Podczas pobytu w Pramorzu musisz wybierać między soczystymi liśćmi a mięsistymi przysmakami, zależnie od posiadanego otworu gębowego. No to czyli będziemy te czerwone jeść, nie? Twoim zadaniem jest, jako komórki jest jeść i ewoluować. Rozwój jest mierzony na pasku postępu dołu ekranu. Okej, no i rozwój właśnie mamy tutaj dzięki punkty DNA. Tutaj w tym etapie gry mamy jeść po prostu i zdobywamy punkty i zabijać inne stwory. Okej, WSD. A czekajcie, jeszcze zobaczę. Czekajcie, moje osiągnięcia. Chcę zobaczyć, bo ja musiałem odinstalować, zainstalować dodatek. I chcę zobaczyć, czy będą te osiągnięcia, które tutaj... To są zdobyte moje osiągnięcia, to już kiedyś, więc niektórych nie zdobędziemy. Ale chyba coś jest. Nie. A nie! Jest. So. To jest dobre właśnie. Zająć najwyższe miejsca. Ale to będzie dopiero w fazie kosmosu. Dobra, nie będę wam nic spoilerować. Dobra. Więc nie przedłużając, idziemy do... Będziemy jeść. I staram się w każdym etapie zdobyć wszystko. O, do Sporpedii właśnie, bo lubię po prostu kolekcjonować tutaj. Zbierzemy sobie. Mam nadzieję, że seria się przyjmie, bo w sumie to dzięki temu mnie niektóre osoby poznały. Między innymi Deus, ale Deus to mi się wydaje, dlatego skomentowałem filmiki u Shatoj.pl. Ale też jeszcze kiedyś zrobię jakiegoś audiologa czy coś o tym, jak wyglądały moje początki. O kurde, oni mają kolce, więc do nich nie idziemy. A te w ogóle mogą nas zjeść. Uciekamy, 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 uciekamy. Ała, no nie bij. Tutaj są też ukryte osiągnięcia. Jedno polega na tym, że właśnie w fazie komórki... Ojć. Inne komórki i odłamki meteoru mogą istotne znaczenie przy zdobywaniu nowych elementów. Każdy element, bla bla bla. Dobra, chodzi o to, że nowe elementy, tak. Okej. Nie odpływaj, elemencie, no. Wracaj tu. Jest. Dobra. Dobra, znaczy to, że osiągnięcie polega na tym, że zginiemy. Tutaj zostaniemy pożarci czy coś w tym stylu. Zaraz przywołamy jak coś. I ożyjemy właśnie tym, że wpadnie nam w otwór gębowy kawałek żarcia, dzięki czemu ożyjemy nagle. To jest jedno chyba z najtrudniejszych osiągnięć w grze. I nazywa się chyba Zmartwychwstanie. Nawet nie wiem, czy to takie istnieje naprawdę, czy to wymyślone jest w sumie. Dobra, zjemy tak. Wyewoluujemy, to pójdziemy kupić sobie coś.
No cześć. Groszkotor. Dobra. O, mamy kolejnego do tego. Do kolekcji. O, tutaj jeszcze. O, w mordę. Spadaj, spadaj, spadaj. Ja cię nie chcę tutaj. Jak można zobaczyć, one mają otwory gębowe, które można zdobyć tylko hakowaniem, więc to jest takie... Głupie, że tego nie dodali do gry. Chyba w beta, alfa czy takiego było. Ach, ta miłość, nie? Dobra, myślałem, że gram facetem. Never mind. Fabryka komórek. W każdej fabryce możesz zmienić tryb działania. Klikając powyżej ten. Zanim wrócisz do prowadzenia, zobacz, jak działa tryb malowania, przemaluj swoją komórkę w zupełnie innym stylu. No więc dobra, te oczy wywalimy i damy te. W sumie to patrz, trochę pogrubimy. Oj, głupio wygląda. A może być tak? W sumie wiecie co, na razie to wywalimy i damy kolce, żebyśmy mogli. Ja wiem, jak będzie wyglądać, więc... To chcę zrobić tak, jak kiedyś grałem. Dobra, teraz jakieś takie umalowanie ładne. Najlepiej pełne by było. Takie. Tylko czerwone bym wolał. O. Nazwiemy go Ogoniasty. Jak zawsze nazywałem tak. Mamy naszego stworka. Jeszcze tylko tak dać. Ok, mamy atak zniszczenia. Zapisz i wyjdź. Ok. No. Jej. Urodziliśmy się w nowym, lepszym życiu. Tam w tle są te fajne potworki. Największego, jakiego widziałem właśnie tak normalnie. O kurde. Więc co z nim nie ma co walczyć, bo... Auć, właśnie. I tak nic mu nie zrobimy. Największą komórkę wrogą, jaką spotkałem, to właśnie była wielkości tego, co widzicie tam na dole. Ale to był tylko chyba... To chyba było na poziomie trudnym, dlatego to tak było widać. O! Teraz to ja wam się odwdzięczę. Chodźcie, zjem was. Aha, mam cię. Kurde, spadaj, no. Wiesz co, zrobimy tak. Ha, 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 ha. To jestem tu koksem. No, no, dawaj, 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 jeszcze raz, jeszcze raz tylko. Za szybki jest cwaniak jeden, no. Łahahaha. Czyli tak, tutaj będziemy mięsożercą. W fazie stwora... Dobra, nie, nie będę wam spoilerować, kurde. Spoilerować coś w ogóle. Zobaczycie, bo ja chcę być rycerzem. Tyle powiem. Na koniec. Ma fajną moc w fazie kosmosu. Więc zagramy tamtym właśnie. Om niom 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 niom.
O, mamy kolejnego tego. Cześć. O, ten jeszcze jest tutaj zasuwacz. O, tam jeszcze jest jeden stworek. Uciekł. Smutne. Dawaj, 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 dawaj. O, mordę. Ble, ble, ble. Jakaś trudna nazwa. Ja nie chcę zginąć. O, jest element, fajnie. Kurde, tutaj słyszałem takie... Jak przy elementach właśnie. O, cześć, cześć. No, ja chciałem się zaprzyjaźnić. To za wredne, no. Cześć, haha. Om, niam, niam, niam. Dobra, chociaż nie, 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 nie. Nie chcę ewoluować teraz. Cześć. No, ty. Pff, super. O, jest trudno zabić, ale jeśli go zabijemy, to będzie super. Łahahaha. Tylko nie wiem, czy dwa elementy mamy, czy jeden. Chyba jeden. Szkoda. Słyszeliście? O! Zjemy go. Niam. Tutaj słyszałem takie szczęki. I tu będzie duży przeciwnik. Dosyć. Tak mi się wydaje. Przynajmniej powinien być, ale nie ma. Takie nużące to trochę chyba, nie? Dobra, wiecie co? Ewoluujemy, haha. Cześć. Dobra, tam będzie. Przyspieszymy to, nie będzie się tak. Gimnastyk, czyli będzie szybciej się obracać i tak dalej, ale nie, ja tego nie chcę. Nazwijmy tak. Ja się tego... No i mi piszą na Skype'ie. Pewnie Sebak, znam życie. Sebak! Nie pisz mi, mówiłem, że nagrywam. Ech, tak to już jest. Dobra, tak będziemy ewoluować. 5 ogonów będziemy mieć kiedyś. Kurde, znowu! Nie, nic nie słyszeliście, koniec. <laughs> Mamy żarełko. Mi się wydaje, że im jesteśmy już więksi jakby, no to tym... O! Tutaj gdzieś słyszałem. Nie w tą stronę.
Słyszałem gdzieś meteor. Taki dźwięk był. Chyba tam. Nie. Ale też mam żarełko. Am, niam, niam. O! Właśnie o tym mówiłem. Kaczucha. O, lol. Ej, zobaczymy, czy mogę zabić w ogóle, bo nie pamiętam. Chyba nie. O, mogę! Różowa krew nie dostał. No chodź tutaj. Ale brutalna gra. Różowa krew. A, tylko to takie jest właśnie, że zabijesz takie duże, to nic się nie stanie. Cześć. O, jest meteor. O, nie, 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 nie lubię tych bzykaczy. Never mind. Nic. O, wow. Spada jak element tylko. O, to jest mój. Ty, wredny! Chodź no tutaj, zabiję cię teraz za to, co robisz mojemu przyjacielowi. Haha, i mamy element, tak jest. Jest też osiągnięcie za zebranie wszystkich elementów chyba tutaj, jeśli nie mylę. Ile nam brakuje w ogóle? Czekajcie, moja kolekcja. Brakuje nam jednego elementu, którym jest... He. A, taka rurka. Taka. Co miał taki tam, taki zielony, takie duże. O, w mordę. O, fuck. O, tu mam dużo, dużo nowych gatunków. O! To jest spore dosyć. <laughs> O, fuck! Jaki głos ma? Fajnie, naprawdę. Teraz jestem w centrum uwagi, nie? Haha, przyspieszenie. Uciekamy. Nie! Zostaw mnie, zostaw mnie! Jedzonko. Fucking. Ty, ratuj mnie. No nie? Spoko. Nara. Jest żarełko. Ham, niam, niam, niam. <laughs> Ja chcę go zjeść. Zostaw mi go. Mój. Niam. Nie, mi zależy na wszystkich elementach po prostu. Bo chcę, żebyście <laughs> zobaczyli, że wszystko się da zdobyć. Papa. Z tobą nie gadam. Kurde, im jesteśmy tak więksi, to chyba jesteśmy wolniejsi. W jakimś stopniu.
Nie mnie! No. Miałeś tamtego bić dużego. Nie! Fuck. Ja nie chcę zginąć. Jeszcze nie zginął. Fabryka stworów. No. Możemy w sumie pójść. No, jedz to tak. No. Dobra. Jest tutaj nowy gatunek. Fajnie. Ale z... Aha. Odczytownik, przecież zasuwacz. I chyba tylko... O! Tu mam jeszcze mega paszcz. Mac. Nie, Mac jest głupi. Wolę Windowsa, hehe, taki super. Ajdź. Ajdź, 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 ajdź. Co tam mamy? Nie wiem, to chyba jest martwe. Tak, to jest martwe. Nic nie zrobimy. No nie no, ja chcę jeszcze jedną część do mojej kolekcji, ale... O! To się da zjeść chyba, albo z tego wyleci cała masa takich mniejszych. No właśnie, jest. Junior! I z takich tylko ten wylatuje właśnie. Ale mamy żarełko. No o, mamy pak. To jest pak, jest mak. Ha, ale cię zjadłem. No. Snorf, snorf, snorf. Wahaha. No i co, teraz uciekasz, nie? Spoko. To jest nasz mega paszcz właśnie. Który zginął. Zginiesz! Mówiłem. O, i teraz nam się wykształcił mózg, patrzcie, pojawił się. Jestem mądry, nie? Jej! Jeśli chodzi o taplanie się w mule, nie ma sobie równych. Fuck yeah. Gdy postanowisz rozprostować nogi na bezkresnych równinach, kliknij przycisk kalendarium. To jest przycisk kalendarium, ale czekajcie, polatamy, polatamy sobie i spróbujemy znaleźć tą jedną część.
Mi na tym zależy naprawdę. Na przykład sobie możemy pozabijać trochę. Ogoniasty morderca. Jeśli chcielibyście zobaczyć inne moje prace, spore te moje dzieła, no to tutaj możecie mnie tam wyszukać w Sporpedii pod nickiem Kacper470, strasznie stary nick, naprawdę. I tam macie moje dzieła, przygody, stwory, pojazdy, budynki i tak dalej, i tak dalej. Kolejny mega paść, no. O! Jest! No! Wracaj mi tu, ja cię muszę zabić, tak? Ale mnie goni jedna winda. Dawaj, no już prawie. O, tak, jest! Mamy ostatni element, fuck yeah, bitch! Trąba! Mamy trąbę! A więc dobra, teraz klikamy na przejście do fazy stwora. Hehe. Historia osobista. To kalendarz pokazuje historię działań podejmowanych przez ciebie w czasie życia jako komórka. Udało ci się uzyskać cechę zapewniającą wyjątkową umiejętność, które będą wykorzystywać przyszłe pokolenia. Którą ścieżką podążasz? Dotąd. I tutaj mamy super akumulator, zwiększa skuteczność zbrojenia, więc fajnie. Sprawdź zniżkę. Dobra, czyli okej. O to chodziło właśnie. Lecimy dalej! Yeah. Dzisiaj może jeszcze pojawi się kolejny odcinek z Sebą. Z Terrarii. Okej, dobra, mamy teraz naszą taką wczesną fabrykę stwora. I weźmiemy te nóżki nasze małe. Hej, hej. Wiem, że się cieszysz, mały. Dobra, teraz musimy tak, ukształtować go trochę. To damy jako taki imitujące ręce. Do przodu trochę. O tak. Czyli zrobimy taki myk mały. Okej, bo będziemy mieć 5 ogonów. Znowu spoiler. Jeśli jakieś samoloty czy coś, to sorry, nie wiem, czym tutaj tak nagle latają. Dobra, sprint, skok, Mamy 25. Urok, splunięcie. Tutaj będziemy zabijać, więc w sumie... Nie. Szarże mamy. Da się większy poziom, jak ma się drugie, nie. Już nie pamiętam. <laughs> Więc dobra. Trucizna, czyli mamy splunięcie. Nie, w sumie chyba tyle, ale czekajcie, coś mi tutaj... A, tak, pomalowanie. Oczywiście musi być. A jest git. Nazywa się ogoniasty, potem zrobimy resztę i tak dalej. Dobra, wypływamy na powierzchnię, fuck yeah. Biblioteki komórek, zabijanie warstwa skórka. O, i właśnie o tym mówię, niektóre są głupie nazwy. O, Anubiel, ble, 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 tam widzieliście tam. On takie świetne stwory robi, więc jeśli chcecie jakieś genialne mieć smoki czy co innego, to polecam jego. Miał, miał, miał. Tak, jak mój kot normalnie. Jaka mała, jaka fajna rodzinka. Jest mama, jest tata. My jesteśmy nie wiem kim. Głową rodziny. I tam małe dzieciaczki. Oto początek nudnego dnia. A dla ciebie początek wędrówki po nowym, dziwnym i wspaniałym świecie. Powietrze wypełnia twoje płuca. Gdy stałeś kończyny na suchym lądzie, który będzie teraz swoim domem, rozpoczyna się kolejny etap rewolucyjnego wyścigu. Ewolucyjnego, nie rewolucyjnego. Witaj na lądzie! Teraz jesteś stworem i otaczają cię mieszkańcy twojego gniazda. You don't say. Aby ewoluować, musisz spotkać się z przedstawicielami innych gatunków żyjących na planecie, zdobywać DNA. Zdobywając DNA wypełnia twój pasek postępu z BBB. Rozwój tu pasek wstawia, tak, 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 to już było. Albo mamy wszystkich wybijać, albo się zaprzyjaźniać. Przejdźmy do pierwszego celu. Tutaj cele. Odwrócić kamerę. Wow. Super, dobra, czekajcie, trochę się rozejrzymy. Więc zrobimy na przykład tak. Wow, stopę mamy. No, czyli możemy znajdować po prostu zew godowy. Ja nie mogę skakać, zapomniałem. O, mamy tutaj mięsko, zawsze leży jakieś mięsko. Robino Dochon, pozdrawiam, nie wiem, czy on będzie to oglądać, raczej nie. Dawno z nim nie gadałem i tak dalej, i tak dalej. To muszle wiem i patyki wiem, że możemy podnosić, jak mamy więcej tego. Więcej no, ręce, może tak. Dobra, to byłoby na tyle, takie wprowadzenie małe. Mam nadzieję, że seria wam się spodoba. O, mój stwór jest taki brzydki. I zapraszam serdecznie do kolejnych odcinków, a tymczasem trzymajcie się, do usłyszenia. Cześć!